Trzeba zrobić jingle. Witamy na tabliczkach.
Kto jest najgłośniejszy w szatni?
4. Co dałyście?
Ja
Ja dałam poredkę.
Nie!
Ale ciebie też w sumie słychać.
No w sumie tak.
Zawsze masz to
Madziula?
Ten wieczór.
Łatwe.
Dobra, easy.
Kto ma najlepszą zagrywkę?
3, 4.
Co dałyście?
Mikusia!
Ja uwielbiam dla Żanety zagrywkę do dwójki, to jest moja...
Po prostu nie mogłaś dać siebie, bo ci głupio było, ale chciałabyś dać siebie.
Jeden.
Kogo dałyście?
Julę Kowalską.
Wiki.
Ja dałam Patty, bo jest jakaś...
No też jest w sumie.
No dziwna.
Jest dziwna.
W sensie zagrywka.
Kto jest największym żartownisiem?
3, 4.
Żanetka?
Żanet, mamy najwięcej śmieszkujemy.
Żaneta też jestem żartownisiem.
Z tobą jestem.
Bardzo źle, bo do siebie.
Lubię sobie z tobą tak pożartować.
O nie.
No, dobra, wiesz, co.
nie.
A, masz takie samo trio.
Kto najlepiej śpiewa?
3, 4. Jedyna.
Ja myślę, że Julia Wieczorek.
To miała kolędę.
Tak, tak.
Tak. Ja bym bardzo chciała, żeby Julka zaśpiewała Rammstein.
Wiesz co? Ja wiesz co, Oliwka, ja bym chciała siebie dać, no ale nie można być tak zakochanym w swoim śpiewie.
No tak.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Jest, mam.
A czy ta osoba zaśpiewała w tamtym odcinku? Nie, szkoda.
3, 2, 1.
Co wy dałyście?
A, no też.
No, chyba, chyba zapomniałyście.
Ej, dobra. Okej, no ale
Dobra, każdy ma swoje.
podzielone dosyć, no.
Kto jest zawsze głodny?
3, 4. Mama Sita?
Jest! My siebie
Ona co chwilę coś musi dziumać w tej japie
Nagrywamy to po treningu, tak? Przepraszam bardzo.
Głodna. Dobra. Kogo dałyście? A czemu ja?
Wiki.
Tak mi się wydaje.
Przepraszam, czemu ja?
Nie wiem.
Tak mi się wydaje, że schodzę głodna.
Nie no, tak mi się wydaje, że jakoś tak po meczach to zawsze chyba jesteś najbardziej głodna.
Zależy. Czasami mam taki głód, że już nie jestem głodna.